Druga wojna światowa to największy oraz najbardziej tragiczny w skutkach konflikt zbrojny w historii świata. Trwała ona aż sześć lat, od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a jej ofiarami stało się około pięćdziesięciu pięciu milionów ludzi. W dzisiejszym odcinku pokażę dziesięć faktów na jej temat. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dokładnie o godzinie czwartej czterdzieści pięć, zaczęło się ostrzeliwanie pozycji na gdańskim półwyspie Westerplatte. Niemieckie strzały padły z pancernika Schleswig-Holstein. Jednym z najbardziej bohaterskich czynów w czasie trwania drugiej wojny światowej jest obrona Westerplatte. Twierdza przygotowana była do tego, by stawiać opór od sześciu do dwunastu godzin, jednak Polacy odpierali atak przez cały tydzień, czym dokonali rzeczy niemożliwej. Nie tylko Niemcy zaatakowali Polskę, ale również Związek Radziecki. Działając na podstawie paktu Ribbentrop-Mołotow, była to umowa międzynarodowa z dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, będąca formalnie paktem o nieagresji pomiędzy trzecią Rzeszą a Związkiem Sowieckim, która zgodnie z tajnym protokołem dodatkowym, stanowiącym załącznik do oficjalnego dokumentu umowy, dotyczyła rozbioru terenu lub rozporządzenia niepodległością suwerennych państw Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i Rumunii. czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Sowieci napadli na nasz kraj, łamiąc założenia paktu o nieagresji między Polską a Związkiem Radzieckim. Był to układ międzynarodowy zawarty w Moskwie dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku między Polską a Związkiem Radzieckim. Umowę zawarto według artykułu siódmego na trzy lata, a następnie piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku przedłużono do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Walki toczyły się w Europie, Azji oraz w Afryce, a także na wszystkich oceanach. W drugiej wojnie światowej brały udział kraje ze wszystkich kontynentów, a szczególnie Niemcy, Japonia, Włochy, państwa osi, Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielka Brytania i Polska. Bismarck był pierwszym pancernikiem, który w czasie trwania drugiej wojny światowej poszedł na dno. Było to dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim powstał plan przewidujący zburzenie Starego Miasta w Warszawie oraz przebudowę Placu Zamkowego. W to miejsce miała powstać Hala Ludowa i pomnik Germanii. W planach było zburzenie większej części Warszawy i stworzenie osiedla mieszkaniowego dla Niemców oraz węzła komunikacyjnego. Około dziewięćdziesiąt pięć procent Żydów z okupowanej Danii zostało ewakuowanych do Szwecji. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim Dlatego też udało im się przeżyć Holokaust. Ewakuacja ta była wspólnym osiągnięciem George'a Ferdinanda, niemieckiego dyplomaty, który ostrzegł o planowanej deportacji do Niemiec, ruch oporu, a także wielu Duńczyków, szczególnie policjantom i rybakom, którzy użyczali kutry rybackie. W Powstaniu Warszawskim udział brały również dzieci, na których cześć stanął w Warszawie pomnik. Pomnik Małego Powstańca. Stanowi on hołd dla najmłodszych żołnierzy, którzy niejednokrotnie oddali życie za nasz kraj. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie okupowanej przez wojska niemieckie wybuchło Powstanie Warszawskie. Miało ono na celu wyzwolenie miasta spod niemieckiej okupacji. Zostało przygotowane, a następnie przeprowadzone przez Armię Krajową. Wybuchło dokładnie o godzinie siedemnastej, która została nazwana godziną W, od słowa wybuch i wolność. Polacy dzielnie walczyli o Polskę i nigdy się nie poddali. Podjęli szereg działań mających na celu obronę kraju i utworzenie Armii Krajowej lub inaczej Polskiego Związku Powstańczego. Były to siły zbrojne Polskiego Państwa Podziemnego w okresie drugiej wojny światowej. Powstałe z przemianowania Związku Walki Zbrojnej, powstałego w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, rozkazem naczelnego wodza generalnego broni Władysława Sikorskiego z czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Działała na terenie Rzeczpospolitej Polskiej okupowanej przez Niemcy i Związek Radziecki. Po wkroczeniu Armii Czerwonej na tereny państwa polskiego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku siły zbrojne w kraju były integralną częścią polskich sił zbrojnych, podporządkowaną naczelnemu wodzowi Armii Krajowej. Armia Krajowa latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku liczyła aż trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy członków.